Mhm. O, jaskinia, trzeba tam zobaczyć. Wow, tu sporo rzeczy leży. Tak, diaksy to! Dobra, spokojnie. Hmm. O, to. O kurwa. Cześć, tu Glucik dwanaście i właśnie zaprezentuję wam w tym moim jednym takim małym poradniku, jak zrobić taką pułapkę, jak widzieliście przed chwilą, opartą na wykopywaniu rudy. Otóż tak, przyda się pewien teren. Dobra, będzie potrzebne dwie czerwone pochodnie, jeden redstone, jedno T N T, piston i cokolwiek, co trzeba będzie wykopać. Stawiamy tak, w te T N T tutaj, a piston tutaj. Tutaj stawiamy trochę klocków. O. Możemy oczywiście tam dać więcej T N T, to po prostu będzie większy wybuch wtedy. Dobra, i drugą czerwoną pochodnię stawiamy tu. Redstone'a tu. I niszczymy to. Wtedy yy, ten jakby tak dostaje ten piston energię i przykleja się do tego T N T. Trzeba tutaj postawić jakąś rudę, wtedy ona tak jakby przejmuje energię z tego redstone'a i magazynuje ją tak, że to się cały, że to piston cały czas jest otwarty. W ten sposób, jeśli na przykład tutaj przypuśćmy, że jest jakaś taka droga sobie, ktoś idzie sobie, patrzy, o, wykopiemy to żelazo, wtedy ten piston nie ma już energii i po prostu odsuwa się, przyciągając T N T nad pochodnie. No i to było na tyle z tego, z tego takiego małego poradnika. E, tak, to znalazłem sobie na internecie takie coś i po angielsku i pomyślałem, że fajnie będzie, jeśli pokażę to na moim kanale, żeby ci ludzie, co nie umieją tak dobrze angielskiego, też umieli to zrobić po prostu. No więc to był ten poradnik. Dziękuję wam, że to oglądaliście i cześć!